Ale fryz.
No, <laughs> nie, no poczekamy, zobaczymy, wiesz co, czy będziemy mieć tutaj dźwięk w ogóle, bo no a też wyskoczy za chwilę pewnie.
<laughs> No. No.
O, ktoś tam jest.
No, dwie osoby.
No bo jeszcze powiadomienie gdzieś tam wskakuje i potem dopiero, wiesz, każdy tego, nie?
Mhm. No.
Wchodzi.
5. 8.
Wiesz co, nie wiem jak to jest, czy to znajomy pokazuje, jak na grupie robiliśmy. Znaczy znajomych, to znaczy w tym kółeczku tam do góry po prawej stronie, widzisz?
No. No, pokazuję.
No parę osób skoczyło. Słuchajcie, odezwijcie się, czy działa w ogóle dźwięk. To jest najważniejsze. Bo nagrywamy troszkę inaczej niż zawsze. Dajcie znać, czy jest dźwięk, czy nas słychać.
Komentarze dopiero po czasie przychodzą, więc.
Po czasie przyjdą, no. Witam, witam Damian.
Cześć. Dźwięk ok.
Dźwięk ok, tak? No, mamy 25 osób. Witamy Krzysztof, witamy. Witamy Elę.
Siemka.
Dajcie znać, czy jesteście. Napiszcie w komentarzu, dajcie lajka, wtedy nas tutaj większa liczba osób zobaczy. <laughs> Nie?
No. Like już poleciał.
No, dzień dobry. O, ktoś tam widzę polajkował.
Cześć.
No, widzisz, dopiero nam skoczyło teraz.
No. Mi dopiero teraz przyszło.
Aha, dźwięk gitarka. Super. Bardzo nas to cieszy. Słuchajcie, witamy serdecznie. Sobotni live tutaj BMW Klub Poznań. Zrobiliśmy tutaj małą modyfikację. Nagrywamy z naszego studia, aczkolwiek dzisiaj już nie z telefonu, tylko mamy tutaj już mikrofony bardziej trochę profesjonalnie i powinno to trochę lepiej brzmieć, aczkolwiek no, jeżeli działa, to w ogóle to jest ok. Super.
Czyli słychać dobrze, tak? Tak pisali, nie?
No. Jest więcej osób niż przeważnie.
No bo robimy na głównej stronie, a też robimy, wiecie, wpadajcie też jak najbardziej na naszą grupę, kto nie jest, BMW Klub Poznań Forum. Tam też robimy live'y. Chyba połowa live'ów to była właśnie tam na grupie, więc kto chce być na bieżąco, to BMW Klub Poznań Forum. Nie trzeba być w naszym tutaj klubie. Przyjaciele klubu, klubowicze, jak najbardziej można tam wbić. My was zaakceptujemy. No i też tam są te live'y i różne rzeczy. Ale właśnie, tu jest pierwsza sprawa. Pierwsza sprawa jest taka, że do nas piszecie, że nie akceptujemy postów albo usuwamy jakieś tam posty na grupie BMW Klub Poznań Forum. No nie ma czegoś takiego, że gdzieś tam jest coś usuwane, aczkolwiek jest tak, że tam nie wstawiamy postów giełda, typu sprzedam jakieś felgi, sprzedam jakiś silnik, sprzedam BMW. Słuchajcie, no nie chcemy mieć tam, nie chcemy robić takiego śmietnika z tej grupy. Jest do tego BMW Klub Poznań czy BMW Wielkopolska giełda. Wstawimy tą grupę tutaj w komentarzach, tam można wstawiać wszystkie posty giełda. Na grupie BMW Klub Poznań Forum robimy forum dyskusyjne. Tam można się zapytać o witamy Madę.
<laughs> Cześć.
Tam wstawiamy różne posty typu tam zapytania, czegoś nie wiecie, jakieś no co. A pozdrawiamy Beamer Paradise. No wiemy, że czekacie na Bawarię, a to będzie temat za chwilę. Za chwilę to odpowiemy. No słuchajcie, tam stawiamy zwykłe po prostu posty, jakieś zapytania, chcecie się pochwalić autem, to tam. A grupa giełda to jest w ogóle co innego. Kolejna rzecz, mamy tutaj czat klubowy, jest to taki czat, wiecie, bardziej na luzie, z przymrużeniem oka, kto chce, <laughs> nie? Tam się dużo rzeczy dzieje, nie zawsze związane z BMW, tu jest <laughs> główna osoba, która tutaj robi trochę mały, mały spam nam, czasami nie? Coś tam stawiasz, nie tego.
No.
No, ale jest czat, można napisać, dodamy was, tam jest chyba około 150 osób.
Codziennie.
Codziennie jakieś tematy fajne, albo mniej fajne. <laughs>
Tylko bardziej śmieszne.
No bardziej śmieszne czasami, no. Słuchajcie, pierwsza rzecz, najważniejsza, no już piszemy, co za, kiedy spot i w ogóle. No sporo was tu jest, fajnie, super.
Kiedy spot? No nie, zaczniemy od początku. Pierwsza rzecz to było te forum. Dobra. Jak wiecie, no jest ten cały koronawirus i te wszystkie problemy z tym związane. Możemy tutaj z naszej strony zaapelować, no żebyście po prostu się tam nie gdzieś niepotrzebnie nie pokazywali w jakichś parkach, gdzieś w grupach. Lepiej zostać w domu, przeczekać ten ciężki czas. No, sami widzicie, co się dzieje za granicą i no jest to smutne i jest to, no nie napawa optymizmem na najbliższy czas. Pozdrawiamy Agnieszkę. <laughs> Jest. No, o, jest Jarek. Cześć.
Cześć.
Cześć Kasia. No nie zdążymy się z wszystkimi przywitać, bo nam tu nie pokazuje każdego. No jest nawet Albert. Dobra, Bawaria Event. No jak wiecie, jest impreza zaplanowana 26-28 czerwca. No i problem się zrobił trochę, bo no, ta cała sytuacja z tą tutaj epidemią i no ale zobaczymy. Zostały no, 2,5 miesiąca. Zobaczymy, jak się to potoczy. Czekamy, nic nie odwołujemy, jest wszystko zgodnie planem, jak na razie. No jesteśmy tutaj w kontakcie z władzami MCT Żerków. Rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu tutaj, co tu zrobić i po prostu czekamy, tak? W maju na pewno będziemy się tutaj komunikować i wtedy zobaczymy, co będzie, no bo dzisiaj widzicie sami, dużo imprez jest odwoływanych,
Dużo zlotów.
no i dużo zlotów, tak? Nawet my nie możemy zrobić spota zwykłego, a co tu w ogóle o większym zlocie, nie? Więc no nie ma co się dziwić i dlatego też nic nie robimy w tym kierunku i czekamy. Wszystkie wydarzenia, no tutaj przede wszystkim ten wiosenny spot, jest to wszystko poprzesuwane. No gdzie 2 metry? <laughs> Odsuń się. <laughs> No nie no. Dobra, no jest to trochę do pogadania dzisiaj, więc no czekamy, zobaczymy, jak to będzie. Na razie impreza zgodnie z planem. No zobaczymy, no. Nic tu nie mogę więcej wam powiedzieć, no bo czekamy po prostu w maju, w połowie maja. No rozjaśnimy temat, zobaczymy, jak to będzie po prostu. Przynajmniej wszystkie tutaj nowe zgłoszenia są wstrzymane. No nie przyjmujemy nowych, ale aczkolwiek jest to wszystko na skrzynce i zobaczymy, jak to będzie. Kolejna rzecz. Carfest Show. No tutaj też były pytania. To jest w ogóle temat bardzo długi. Jeżeli chodzi o imprezę Carfest Show, o przyszłość tego eventu, ja nagram osobny film na ten temat.
No bo nie, bo tutaj jakieś będą zaraz domysły czy coś. No nie, to jest większy temat, wiecie. No my się skupiamy na Bawarii teraz, żeby to się odbyło, bo tutaj były też zamówione różne, wiecie, naklejki, jakieś banery, jakieś flagi i zobaczymy po prostu, co to będzie, bo nie wiem, po prostu nie wiem. No majówka w Toruniu odwołana, no bo to impreza, wiadomo, masowa. Warszawa to odwołała zlot, tak samo. Targi w Poznaniu, no to już jest oczywista sprawa. Zobaczymy. Przynajmniej jest tak, że jak będzie problem z imprezą, będzie tak samo jak teraz, no to na pewno nie zrobimy imprezy, bo no nikt nie będzie brał odpowiedzialności za ludzi i za jakieś tutaj zarażanie się czy cokolwiek. No co tu mogę powiedzieć, bo tu jeszcze dalsze tematy. Co do tego Carfestu, to ja nagram większy filmik, wam wszystko tutaj opowiem od A do Z, jak to wygląda, jaka jest moja tutaj wizja. Jeżeli chodzi o przyszłość tego eventu, no to na pewno nie będzie tak jak teraz było z organizacją, z terenem, z tym wszystkim. Widzieliście sami, zrobiliśmy imprezę rok temu na lotnisku, był tam mały bałagan, no ale zrobiliśmy, daliśmy jakoś radę. Frekwencja trochę no, nas zaskoczyła, jak najbardziej pozytywnie, ale na chwilę obecną nawet tam się nie da zrobić niczego. Kto wie, no to jest tam wszystko po prostu rozryte i... No, widziałeś zdjęcia, nie?
Kolejne same.
Kolejne koparki, jest to wszystko przebudowywane. Co tu zrobić? Akcje charytatywne. No, odezwało się parę osób na nasz apel, tak? Są spoty w roku BMW Klub Poznań. Jest sporo ludzi, możemy to wykorzystywać na jakieś różne akcje charytatywne. No, pisało tutaj do nas parę osób. Problem jest w tym, pomijając tutaj tę epidemię, problem jest taki, że potrzeba miejsca na legalne spotkanie. No bo na dziko to <laughs> nie będziemy tutaj robić na jakichś parkingach nielegalnie, co nas ktoś może wyrzucić zaraz.
No. W środku lasu.
No gdzieś nawet może być to poza Poznaniem, ale jeżeli ktoś może załatwić takie miejsce, niech się odezwie. Super, jakby się odbyło. No tak, tak, no tak. No my też się nie możemy doczekać. My się nie możemy doczekać, kiedy się z wami zobaczymy. No cześć, Lubomierz.
Siemka.
No jak widzicie, rozkręcamy cały czas Instagrama BMW tutaj klubu. Codziennie coś tam się pojawia. Pojawił się nawet
Nowy Instagram.
nowy Instagram Carfest Show. Carfest Show, no i czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Spotu nie będzie, bo no nie możemy zrobić. A co dalej to... Aha, jeszcze widzę Janek jest. Wyspa. No tutaj nam kolega też załatwił, jak Na grupie to było, gdzie to wstawiłem zdjęcia? Na tej forum z tej hali, nie?
No.
No, byliśmy obejrzeć fajną halę w Poznaniu, co można by zrobić zlot nawet. Można by to wynająć, zrobić imprezę na hali. Impreza była no, tak samo jak na targach poznańskich. No ale nie możemy zrobić. No nie możemy, no i... No nie będę tutaj czarował, tak? Nie możemy nic zrobić na tę chwilę, no i jest ogólnie lipa. Dlatego też wychodzimy z takiego tutaj pomysłu. Chcemy zrobić tak. No czekamy, no, wiele osób tu czeka. Albert, ja wiem z innych klubów tak samo. Najgorzej jest tak, jak tutaj ktoś zaplanował imprezę, zaczął ostro przygotować to wszystko na dany termin, a się nie może odbyć, trzeba odwołać i to są koszty, i to są koszty ogromne. No ale jak to będzie, to zobaczymy. Dobra. No chcielibyśmy zrobić taki stały program tutaj co tydzień, najlepiej jakby to był live. Aczkolwiek no na pewno będą odcinki zwykle nagrywane, bo to nie da się czasowo tutaj. No, ty też pomagasz czasami, tutaj ogarniamy temat, ale no też cię nie ma na miejscu, nie? Żeby tutaj po prostu to załatwić. No więc tak, chcielibyśmy zrobić taki program do wszystkich tutaj pasjonatów, nie BMW, tylko do innych klubów tak samo. Chodzi o to, że no widzicie, jak robimy wideo, tak, Bawaria Event aktualny cały czas. Nic się na razie nie zmienia, więc na pewno będziecie informowani. No chcielibyśmy zrobić taki program bardziej, wiecie, takie wywiady robić na spotach, tak samo u nas. Robimy takie wideo, które jest bardziej, no, gdzieś tam samochody, a chcielibyśmy bardziej wejść w interakcję, tak? Zrobić nawet jakieś fajne wywiady z innymi tutaj klubami, bardziej prezesami, przedstawicielami. No i tak, widzicie teraz na grupie, no, kto ogląda pierwszy raz tego live'a, no to widzicie, no live'y też były takie bardziej amatorskie na forum, tak? Robiliśmy kiedyś, nie?
No.
Kiedy ostatnio?
W lutym chyba.
No w lutym robiliśmy, tak? No już teraz trochę zainwestowaliśmy w sprzęt, zaraz to Wam pokażemy co, jak. Mamy takie fajne studio. No chyba nie zgadniecie nawet, gdzie to studio jest zamontowane, znaczy w jakim pomieszczeniu, no bo to jest ciekawe. Nagramy, jak to wygląda fajnie w środku. No więc tak, kupiliśmy tutaj, widzicie, mikrofony, zaraz tu pokażesz, tak?
No.
To wiecie, to jest taki sprzęcik zwykły, jakiś nie będziemy tutaj, tylko dalej trochę musisz, bo to są takie przewodówki, to ma akurat boje, tak?
Tutaj mamy te podwójne, nie?
No. Tu.
Tu jakieś mamy mikrofony. Teraz tak, jedziemy z telefonu. No, chcemy robić te live'y już z kamery, bardziej na stałym internecie, teraz cały czas mobilny. Mobilny plus, no nie zawsze jakość jest dobra, więc przepraszamy za to, aczkolwiek myślimy, że będzie lepiej z dźwiękiem, nie?
No.
Bo powinno być lepiej. Mamy takie, widzicie, mikrofoniki. Tutaj nawet mamy taki fajny mikrofon. Kiedyś robiliśmy transmisję, odcinki z Mateo. Pozdrawiam Mateo. Odcinek, magazyn, przepraszam, się nazywał Pasjonat BMW. Takie coś kiedyś było. To już jest taki <laughs> relikt. Ale to wszystko będzie uruchomione na naszych spotach. Jeżeli ktoś by chciał nam pomóc, tutaj jakieś wywiady robić, nagrania, no to jak najbardziej. Mikrofon Rode, tak samo wjechał nowy, tutaj wjechało sporo tego, więc będziemy, mam nadzieję, dbać trochę bardziej o jakość. Tu mamy taki, też to wszystko wjechało w tym tygodniu nowe. To mamy do kamery głównej. I tą kamerę pokaż, bo tutaj mamy jeszcze drugie nagranie, Wam pokażemy z dużej kamery. Tu mamy takiego Panasonica, to jest stara kamera, ale dobrze nagrywa, nie? To jest VX 980. Dobra. Mamy jeszcze tutaj tak, to wjechało do nas w zeszłym roku. To jest już taki starszy stabilizator transmisji na żywo. Jak widzicie, parę razy to było używane na spotach. No nie zawsze jest czas, ale teraz chcemy to poprawić, tak? Bartek, ty to będziesz operował tym. To jest Osmo Mobile 2 Digi. Takie coś. No to już było parę nagrań z tego. Pomysł i zakup tego nam pomógł Mateusz Olszewski. Pierwsze nagranie mieliśmy rok temu na wiosennym spocie w Kórniku.
Na razie jakość mamy idealną.
Dobra, dziękuję bardzo, Lili. Jakość jest na razie, mówię, to jest z telefonu nagrywane, ale Wam pokażemy, możecie wejść na Noemi Media. Tam jest na YouTubie, mamy starsze nagrania, zobaczcie, jaki fajny jest obraz. Obraz jest super. I tu jeszcze mamy tego Mavica, nie?
No.
To nam wjechało, będziemy robić na innych zlotach. To jest Mavic Mini, jak widzicie. Mała zabawka, ale fajnie daje radę. To nawet dobrze nie jest rozpakowane, ale będą fajne nagrania z powietrza i będziemy odwiedzać też inne kluby i inne zloty. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale trochę tego jest. Jeszcze potrzebujemy dwie kamerki sportowe pod jakieś przejazdy. No bo tu jest to Sony jeszcze, nie?
No.
Ale no to wyciągnij to.
To?
Action Cam to jest kamerka, na której pierwsze zloty były tutaj robione klubu. Tu nie ma, wiesz co, w środku nie ma, ale to jest coś takiego tutaj, no nie będę Wam pokazywał. To jest stary model ogólnie i szału nie ma, ale fajna stabilizacja jest na tym. Dlatego ja to kupiłem i kiedyś
TVP przy nas trzyma w ramionach.
No ja wiem, jak ktoś by chciał zasponsorować, no to wiecie, nie? <laughs> Co potrzebujemy? No nie wiem na razie. Dobra, to będziemy jakoś tam mówić. Potrzebujemy tak. Nie, potrzebujemy zrobić nazwę tego programu, bo to nawet nie wiem, jak to pisać, czy to są audycje klubowe, czy to są live'y. Chcemy zrobić taki fajny magazyn cotygodniowy z racji tej kwarantanny i że no nie możemy się spotkać. No nie możemy się spotkać i chcemy po prostu być też w kontakcie. Czy to się bardziej rozwinie, zobaczymy. Były kiedyś próby tutaj robienia pierwsze takie magazynu Pasjonat BMW, ale nie mieliśmy szczerze nawet czym nagrywać. Pierwsze gdzieś tam nagrania to były starym Canonem chyba, czy Nikonem. Nawet stary, gdzieś ten mikrofon leży nawet, taki stary. Czekaj, to jest tam, nie? To były zwykłe krawatówki, to było takim czymś nagrywane, co nam przerywało, musieliśmy kasować te nagrania i w ogóle, żenada, nie? Słuchajcie, potrzebujemy nazwy programu. Jeżeli ktoś tutaj by nam coś wymyślił, jakiś pomysł, nie może to być nazwa związana z miastem, ani też z daną marką samochodów. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł fajny, no to piszcie w komentarzach lub na priv. Bo to by można fajnie tutaj zrobić fajne odcinki i zobaczymy, jak tutaj to... Akcję charytatywną mówiłem. No... Możemy też jakieś pozdrowienia fajne zrobić, możemy wywiady zrobić, jakieś pokazać samochody ciekawsze. No i chyba tyle, no zobaczymy, jak to się rozwinie. No, chcieliśmy zrobić tego live'a dzisiaj i jakoś tutaj wychodzi. Też mamy takie fajne lampy. Co to jest? Takie wygłuszenie takie, nie? Mamy. No. I pozdrawiamy tak w ogóle, wiecie, wszystkich tutaj z innych klubów, bo jest parę osób. No, jest Damian nawet, BMW Kurnik Bnin. No szkoda, że tam się nic nie dzieje, też nie ma spotów. My tu chcemy was nakręcić, chcemy, żebyście coś robili. No jest Liliana, która tutaj no, cały czas działa, jak widzę. O, jest Dawid. No, pozdrawiamy, słuchajcie, pozdrawiamy wszystkich. Jak tutaj to dalej się potoczy, to zobaczymy. No będą wyjazdy. No słuchajcie, czekamy po prostu, kiedy będziemy mogli zrobić spota no i wtedy no coś tam można będzie nagrać, pomyśleć i dalej działać, bo no tyle, nie? Propozycje na kwarantannę. Jak macie propozycje, to piszcie. Co można robić na kwarantannie? Teraz tak bardziej na luźnie.
Odkurzać trawę.
Odkurzać trawę, tak? Sąsiadka twoja odkurzała trawę.
No.
Mamy nagranie <laughs> odkurzania trawy. No ale piszcie coś tam. No napiszcie, jak macie pomysły, co można tutaj robić, to... A widzisz, jakie opóźnienie mamy, nie?
No.
Trochę jest.
Czym tu można się zająć? No my też możemy coś tu nagrać do was fajnego, coś tak... No, Przemysław, pozdrawiamy cię. No możemy tu podziałać bardziej, no ale też wiecie, no nasze pomysły są ograniczone i nie zawsze no jest co tutaj wrzucić. Dobra, nazwa programu. Czekamy na jakieś pomysły, co możecie nam podsunąć. No i chyba na tyle dzisiaj, no bo nie wiem co tutaj. Jeżeli są jakieś pytania, to piszcie, odpowiemy. Ale miasto... Pozdrawiam.
Chodzi chyba o miejsce zlotów.
Dawid. Jeżeli chodzi o miejsce zlotów i miejsca, to musi być to teren na minimum 150 aut. Na 150 aut musi być przynajmniej parking, co możemy ustawić auta. I gdzieś tak do 10 km od Poznania. Tyle dopuszczamy, no bo dalej też no nie chcemy robić. Poznań albo 10 km od Poznania. O, można sprzątać swoje modele w gablocie. <laughs> No z tymi terenami to jest coraz gorzej. No, to jest największy problem aktualnie i no też myśleliśmy, czy nie robić tak, że po prostu wynajmować terenu i... Ale to jest bez sensu, no wiecie, będziemy płacić za jakiś teren na spota i będziemy kasować za wjazd, no bo to jest na godzinę, na 2 godziny na takie spotkanie robić jakieś opłaty wjazdowe, to jest bez sensu, nie? No ale też wiecie, no nas tu kurde nie stać, żeby wynajmować, nie wiem, lotnisko nawet, czy jakieś parkingi przy galeriach, bo no Liliana sama wiesz, jak to jest, robicie na stadionie nieźle fajne imprezy, ale tak załatwić jej, żeby legalnie coś zrobić, to jest problem, nie? No też jest oczywiście ważna kwestia, jak robicie spotkanie na 20 aut, a robicie spotkanie na 100 aut lub na no nie wiem, na więcej, nie? No to łatwiej się ochrona doczepi i was może wyrzucić.
No.
No. Dobra. Pomysły jakieś, jeszcze jakieś pytania, ostatnia chwilka. 80 km od Poznania, no to właśnie nie, no to jest ten problem, bo są fajne miejsca. Dobra, robiliśmy kiedyś pikniki w Czeszewie. To jest od Poznania ile? 70? Nie, 70 chyba.
Do Orzechowa jest niby 60.
I Katowicka, no, Katowicka, czekaj, czekaj, no to 80. No dobra, niechby było 60 km, to jest za daleko na takie coś. Znaczy nie ten charakter imprezy.
Hermanów.
Hermanów, ja tam akurat byłem wiele razy, tylko tam jest wjazd trochę kitowy, jeżeli chodzi o te płyty.
Ja też. No.
Jeżeli chodzi o większe dokładki, niższe auta, to tam jest problem, naprawdę. My robiliśmy imprezy na tym, Pałac Biedrusko. Tam z ledwością weszło 130 aut. Gdzie? Przepraszam bardzo, 100 aut weszło na ten obiekt w ogóle. I były takie kamienie podobne i było tak, że ludzie pourywali dokładki. Miejscówka jest bardzo fajna. No, tam jest fajna ta scena taka drewniana i zadaszone miejsca na grilla. No zobaczymy. No, można pomyśleć jeszcze nad tym, ale... No, jak macie jeszcze jakieś pomysły, co będzie tu się można spotkać, to jak najbardziej. No jeszcze mogę powiedzieć, że na tych wszystkich galeriach handlowych, to wiecie, my mamy taką zasadę, też zasada BMW Klub Poznań, od iluś lat, że my też nie wjeżdżamy na miejscówki innych klubów. No, były tutaj spotkania na przykład, na, wiecie, na Pesce, no, spotykałeś tam regularnie inne kluby, no to my tam nie robiliśmy spotkań nigdy, bo wiecie, no, każdy miał jakieś swoje miejsce, dbał o te miejsca, o porządek i my wjeżdżaliśmy tylko na przykład na wyjazdach, tak, żeby kogoś odwiedzić. No więc tego się trzymamy, no też nie chcemy nikomu tutaj miejscówki albo, nie wiem, zajmować, czy w jakiś sposób, żeby ktoś nas tak odebrał, nie? Kurnik, aha, dobra. Jeszcze wam muszę powiedzieć tak. Zlot w Kurniku. Rok temu robiliśmy. Miejsce na tym placu to jest na 100 aut. Przyjechało rok temu 130 aut. Nie, 130 aut to my postawiliśmy na tym terenie przed zamkiem. A aut przyjechało więcej i auta musiały stać na rynku. Więc no, moglibyśmy zrobić tam zlot, ale nie ma miejsca tyle. No to widzicie, kiedyś było tak, że przyjeżdżało 20-30 aut maksymalnie, a teraz na taką większą zjazdówkę przyjedzie 150 aut i jest problem. No więc to też musimy wziąć pod uwagę, nie? Dobra. Jeżeli jakieś jeszcze, wiecie co, sugestie, cokolwiek, to napiszcie w komentarzu, my to później odczytamy i będą kolejne live'y. Albo odcinki. Pokażemy wam jeszcze, jak to fajnie tutaj jakieś nagrania. No. Tak, Tomasz, no jak najbardziej. Słuchajcie, pozdrawiamy was cieplutko. Dbajcie o siebie, nie wychodźcie z domu. Znaczy no, wychodźcie jak musicie, nie? Kto nie ma 18 lat, no to musi mieć opiekuna. Takie weszły regulacje, tak? No tak jest, niestety i mam nadzieję, że tutaj nikt z nas ani z was nie zachoruje.
Śmiełów.
Śmiejów. Ale nie wiem, gdzie w tym Śmiejowie tam można by zrobić coś.
Ja też nie wiem.
No i tyle. No, dbajcie o siebie, pilnujcie się, no bo nie jest wesoło i mam nadzieję, że na przyszłych spotkaniach się tutaj wszyscy razem zobaczymy i no, nikt na pewno nie zachoruje na tę straszną chorobę. Tyle z mojej strony. No ja was pozdrawiam tutaj serdecznie.
Też tutaj pozdrawiasz, nie?
Też pozdrawiam.
No. Tyle. Słuchajcie, pozdrawiamy Was serdecznie. Do zobaczenia. Na pewno niedługo zrobimy kolejne materiały. Teraz już bardziej regularnie. Wszystkie odcinki będą tutaj archiwizowane na kanale Noemi Media na YouTubie i tam będziemy te wrzucać takie już w lepszej jakości.
Wzajemnie.
Dziękuję bardzo.